Zapraszamy na bajkę Kocur Błysk i Nocne Złodziejaszki.
I dzwoneczki są w kropeczki.
W pewnym miasteczku, które każdego roku pod koniec listopada przygotowywało się do wielkiego rozświetlenia rynku, mieszkał niezwykły kocur o imieniu Błysk. Nie był to zwykły kot. Miał futro w kolorze głębokiej nocy, ale na końcach wąsów i na czubku ogona połyskiwały maleńkie srebrne iskierki. Gdy biegł, wyglądał tak, jakby zostawiał w powietrzu drobną smugę światła. Nikt nie wiedział, skąd wzięły się jego moce, a on sam udawał, że jest zwykłym kotem, choć wcale taki nie był. Zbliżał się ostatni tydzień listopada, czas odliczania do zapalenia wielkiej choinki, która miała stanąć na środku rynku. Każdego roku mieszkańcy ozdabiali ulice setkami drobnych, migoczących lampek, tworząc najpiękniejszą zimową atmosferę w okolicy. Jednak tym razem działo się coś dziwnego. Pewnego ranka pani Florentyna, która jako pierwsza zawsze rozwieszała światełka w swojej uliczce, odkryła, że część ozdób zniknęła. Nie spadły, nie zgasły, zniknęły. Po prostu nie było ich tam, gdzie były dzień wcześniej. Najpierw nikt nie zwrócił na to większej uwagi. Może się pomyliłam, mówiła pani Florentyna, drapiąc się po głowie. Ale następnego dnia zniknęły kolejne lampki, a trzeciego już całe girlandy. Miasteczko zaczęło robić się ciemne, jakby listopad postanowił pożreć resztki światła. Błysk obserwował te wydarzenia z dachu piekarni pana Leonarda. Jego srebrne wąsy drżały od niepokoju. Czuł, że coś jest nie tak. Gdy zapadł zmierzch i pierwsze cienie zaczęły pełzać po ulicach, kocur otworzył szeroko swoje złote oczy. W nich odbiło się to, czego ludzie nie mogli dostrzec. Niewielkie, wirujące i bardzo zwinne istoty, przypominające małe chmurki dymu. Były czarne jak smoła i miały połyskujące, drapieżne oczka. To one kradły światło. Poruszały się tak szybko, że nawet latarnie nie zdążyły ich oświetlić. Wciągały drobne lampki w swoje cienie, jakby połykały je razem z blaskiem, który te lampki dawały.
Błysk wiedział od razu, kim one są. Widział je raz w życiu, wiele lat temu. To były ciemnolinki. Małe stworki żyjące w pęknięciach między cieniami, wybudzone tylko wtedy, gdy światło i radość robiły się zbyt silne. A listopad był dla nich idealnym czasem, bo mrok zalegał długo, a słońce pojawiało się jedynie na chwilę. Kocur Błysk zeskoczył z dachu i wylądował miękko na chodniku. Jego futro rozjarzyło się delikatnym blaskiem. Wiedział, że ludzie sami sobie z tym nie poradzą. Tylko on, jedyny strażnik światła w tym mieście, mógł zmierzyć się z ciemnolinkami. Ruszył przez ciemną ulicę, stawiając ciche, pewne kroki. Wiedział, że ta noc będzie długa i że dopiero się zaczyna. Kiedy zapadła kolejna listopadowa noc, miasteczko wyglądało inaczej niż zwykle. Zamiast wesołego migotania lampek w oknach dominował półmrok. Tu i ówdzie świeciła samotna żarówka, ale całe uliczki, które jeszcze niedawno błyszczały jak gwiezdne rzeki, teraz tonęły w szarości. Ludzie wzruszali ramionami, mówiąc, że taki już urok późnej jesieni. Jednak w sercach czuli niepokój. Dzieci szeptały, że to zły znak przed Mikołajkami. Tymczasem na dachu ratusza, najwyższego budynku w okolicy, czaił się Kocur Błysk. Włosy na jego ogonie drżały jak małe płomyki świec. Zamknął na moment oczy i skupił się. Gdy je otworzył, złote tęczówki rozjarzyły się mocniej, a świat nabrał innych barw. Mrok nie był już jednolitą plamą. Widział w nim poruszające się nitki cienia, wijące się jak dym nad gasnącym ogniskiem. To były ścieżki, którymi przemykały ciemnolinki. Błysk uniósł łapy, jakby nasłuchiwał drżenia ziemi. Szedł od dachu do dachu, lekki jak powietrze. Zatrzymał się przy kominie piekarni pana Leonarda. To tu po raz pierwszy zauważył dziwną nieobecność światła. Piekarnia, zazwyczaj jasna i pachnąca świeżym chlebem, tego wieczoru tonęła w półmroku. Jedynie zza uchylonego okienka dobiegało ciche skrzypienie. Kocur zsunął się porynnie na dół i zajrzał do środka. Pan Leonard siedział przy stole z głową opartą na dłoniach. Obok leżał pudełek lampek choinkowych, całkowicie czarnych, bez choćby iskierki.
Piekarz westchnął ciężko. Co za pech! Mruknął. W zeszłym roku świeciły jak marzenie, a teraz jakby ktoś je wypił do ostatniej kropli. Błysk spojrzał na lampki. W jego oczach zobaczył coś, czego człowiek zobaczyć nie mógł. Resztki świetlistej mgły, jakby z lamp wyssano blask, zostawiając tylko pustą skorupę. Ciemnolinki były tu niedawno. Bardzo niedawno. Kocur wskoczył na parapet i bezgłośnie przemknął dalej. Jego zadaniem nie było pocieszanie ludzi. On miał chronić światło. Przeskoczył przez wąską uliczkę i zatrzymał się przy latarni, która jeszcze świeciła. Otoczyła ją gęsta, lepka ciemność, snująca się niczym cień wielkiej chmury. Błysk wiedział, że jest blisko. Nagle usłyszał szept. Cichy, jakby wiatr przeciskał się przez szpary w kamienicach. Jeszcze trochę, jeszcze kilka lampek, syczał głos, który nie należał do człowieka. Kocur zadarł łeb i zobaczył je. Ciemnolinki. Kilka czarnych, pulsujących kłaczków cienia, unoszących się wokół latarni. Każda z tych istot miała maleńkie, świecące oczka, w których tliła się chciwość. Krążyły wokół lampy niczym ćmy, lecz zamiast ciągnąć do światła, wgryzały się w nie, wysysając każdy promień. Błysk zamruczał głęboko, a jego futro rozbłysło mocniej. Srebrzyste iskry posypały się z ogona, tworząc wokół niego delikatną aureolę. Jedna z ciemnolinek odwróciła się w jego stronę. O, strażnik! Wysyczała złośliwie. Myślałyśmy, że już cię tu nie ma. Światło nie zostaje nigdy bez opieki, odpowiedział kocur. Jego głos był spokojny, choć w środku czuł rosnące napięcie. To miasteczko należy do blasku, nie do waszego mroku. Ciemnolinki roześmiały się cienkim, nieprzyjemnym chichotem, który sprawił, że powietrze zrobiło się lodowate. Listopad jest nasz, syknęły. Im więcej ciemności, tym silniejsze się stajemy. Jedna z nich spróbowała skoczyć na Błyska, lecz ten był szybszy. W ułamku sekundy zmienił się w świetlistą smugę, przeskoczył nad nimi i wylądował na szczycie latarni. Jego wąsy zapłonęły jeszcze jaśniej. Dotknął metalowego słupa łapą. Latarnia nagle rozbłysła potężnym, ciepłym światłem, jakby wewnątrz niej zapłonęło małe słońce.
Ciemnolinki zapiszczały, cofając się w popłochu. Światło wypierało je z każdego zakamarka, zmuszając do ucieczki w węższe szczeliny cieni. To dopiero początek, warknął Błysk. Nie oddam wam ani jednej lampki więcej. Jednak w głębi duszy wiedział, że to nie koniec walki, lecz jej pierwszy maleńki krok. Ciemnolinki nie pojawiały się bez powodu. Ktoś albo coś musiało je przywołać. A on musiał dowiedzieć się, kto stoi za tym przedziwnym znikaniem światła. Po ucieczce ciemnolinek Błysk nie czuł zwycięstwa. Wręcz przeciwnie, coś w zachowaniu tych istot było inne niż dawniej. Nigdy nie pojawiały się w tak dużej liczbie i nigdy nie atakowały tak otwarcie. Zawsze były cieniami cieni, szeptami nocy. Tym razem miały śmiałość wgryzać się nawet w światło latarni. To oznaczało jedno. Miały dowódcę. Kocur Błysk biegł dachami, szybki jak błyskawica, aż dotarł do skraju miasteczka, gdzie zaczynał się mały zagajnik. Miejsce to nocą wyglądało jak czarna jama, pochłaniająca wszystko, co zbliżało się zbyt blisko. Właśnie tam prowadziły wszystkie ścieżki cieni, które wcześniej obserwował. Wsunął się między drzewa, futro przygasło, by nie zdradzać jego obecności, a kroki stały się miękkie niczym mgła. W środku lasu znajdowała się stara studnia, tak wiekowa, że nikt nie pamiętał, kto ją zbudował. Tego wieczoru studnia zmieniła się. Wokół niej unosiły się gęste pasma mroku, a z jej głębi biło pulsujące, czerwone światło. Ciemnolinki krążyły nad nią jak stado czarnych ptaków, a pośrodku, na krawędzi studni, siedziała postać, której Błysk nie widział od wielu lat. Król Cienia, starożytny duch listopadowego mroku. Wyglądał jak wysoki cień człowieka, ale jego oczy były jak dwie rubinowe latarenki. Każdy jego ruch sprawiał, że ciemnolinki skręcały się z zachwytu. „Witaj, strażniku światła”, powiedział głosem, który brzmiał jak skrzypienie starego metalu. „Dawno się nie widzieliśmy.” Błysk postawił łapy szeroko. Jego futro zaiskrzyło srebrzystym blaskiem. „Wróciłeś. Po co?” „Bo ludzie zapomnieli”, odparł król cienia. „W listopadzie zawsze było mroczno, zimno, cicho. A teraz lampki, ozdoby, radość. Niech przypomną sobie, że mrok także ma swoje miejsce. Ziemia zatrzęsła się, a ciemnolinki zaczęły zlatywać się w jedno miejsce, tworząc wielką, wirującą kulę cienia.
Król cienia uniósł dłonie. Zabiorę im wszystko. Każdy blask, każdy płomyk, każdy uśmiech. Błysk czuł, jak jego serce przyspiesza. Nie mógł pozwolić, aby ktoś odebrał ludziom światło, zwłaszcza teraz, gdy dzień trwał krótko, a dzieci czekały na Mikołajki i pierwsze zimowe dekoracje. Mrok nie istnieje bez światła, powiedział kocur, a jego głos rozbrzmiał jaśniej, niż pozwalał na to rozmiar jego ciała. Ale światło zawsze zwycięży, jeśli walczy się sercem. Jego futro zapłonęło jasną, złoto-srebrną aurą. Z ogona posypały się iskry, które formowały się w świetliste spirale. Błysk skoczył prosto w wir cieni. Każdy jego ruch rozświetlał przestrzeń. Ciemnolinki syczały z bólu, rozciągały się i pękały jak bańki mydlane. Kocur jednym potężnym uderzeniem świetlistego ogona rozbił główny wir mroku. Król cienia krzyknął z wściekłości. Nie zatrzymasz mnie! Jestem nocą! Jestem listopadem! A ja jestem strażnikiem światła, którego nie da się zgasić, odparł Błysk. W ostatnim, najjaśniejszym wybuchu blasku studnia zamknęła się jak drzwi. Czerwone światło zgasło. Mrok zapadł, ale był to zwyczajny, spokojny mrok nocy. Nie złowrogi cień króla cienia. Ciemnolinki zniknęły jak dym rozwiewany przez wiatr. Kiedy nad ranem pierwsza rodzina wyszła na ulicę, zauważyła, że wszystkie lampki znów świeciły. Jakby nic się nie wydarzyło. Jedynie w oddali, na dachu piekarni, siedział Błysk. Zmęczony, ale dumny. Wiedział, że listopad jeszcze nieraz przyniesie ciemność, lecz dopóki on jest strażnikiem, żadna noc nie będzie zbyt mroczna. A mieszkańcy? Choć nie wiedzieli, dlaczego światło wróciło, czuli w sercach ciepło. I to wystarczyło. A tak kończy się historia dzielnego kocura Błyska, strażnika światła, który uratował miasteczko przed listopadowym mrokiem. Dzięki jego odwadze lampki znów rozbłysły, a mieszkańcy mogli cieszyć się magią nadchodzących Mikołajek. Bo czasem nawet najmniejsze światełko potrafi rozgonić największy cień. Jeśli podobała wam się ta historia, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnej bajki. Do zobaczenia w następnej opowieści.